Ciemanku z tej strony Adam i witam was na kanale Zakręceni w lewo. Dzisiaj czas na kolejny odcinek serii druga strona medalu, a w nim porozmawiamy sobie o planowanych zmianach w regulaminie sportu żużlowego. Tak więc zapala się zielone światło, taśma idzie w górę i poszli. A więc jesteśmy, także halo jak się słyszymy, Łukasz Mati, jesteście tam? Jesteśmy. Oczywiście, z i gotowi. No to co? Tak jak było przed chwilą powiedziane, porozmawiamy sobie o regulaminie, bo jak wiecie, dzisiaj to, tak jak to nagrywamy, no gruchnęła nowina, że został zatwierdzony zawodnik U24, czyli do lat 24, który będzie występował, będzie musiał wystąpić pod numerem 9.15. 1,5. O tak. Dobrze, chyba że coś kręciłem. To jest 9,13. O, 9,13. Przepraszam. 9,13 i 1,5. Tak. Pod, takim, pod takimi numerami. Zgadza się. No i teraz pytanie: jednozasadnicze Może zaczniemy sobie właśnie od Matiego, że się wyrywasz. Po co grzebanie? Po co szukanie na siłę regulaminów? Które jak widzimy w tym sezonie. Tak naprawdę po kuriozalnym regulaminie z gościem, po kuriozalnym procedurze startów, która jest w tym sezonie absurdalna moim zdaniem. Teraz jest ta komisja, zobaczymy, co z tego wyniknie, co wymyślą, jaki będzie nowy przepis startu, bo tego też się doczekamy, a nie wiemy, czy to będzie rewolucja, czy rewelacja, czy zwał jak zwał. Ale mamy teraz, tak jak przed chwilą powiedziałem, zawodnika pod tymi numerami. 1, 5, 9, 13 do lat 24. Może to być obcokrajowiec, może to być Polak, ale uwaga, uwaga: jeżeli będzie to Polak, to on nie, nie może być liczony jako polski zawodnik w całej drużynie. Czyli musisz mieć dwóch młodzieżowców Polaków w ekstralidze i dwóch mm, z e, polskich zawodników, nawet jeżeli tym dla, e, zawodnikiem do lat 24 jest Polak. To ja się Mati pytam, gdzie tam jest sens. O co chodzi? Po co ten przepis? No właśnie ta dla mnie dziwna zinterpretacja, że pomimo tego, jak byłby to Polak, to nie jest liczony jako Polak. No takie, wiecie no co, masło maślane, masło maślane dla... wychodzi. W sumie mhm. tak, sama geneza jest dobra, żeby młodszy zawodnik miał pewne miejsce w składzie, bo jednak, no... Przez to, że no nie każdy się potrafi przebić, no, no schodzą do tych niższych lig, a niejednemu nie właśnie by to pomogło objeżdżanie się z najlepszymi, no i też między innymi no paru zawodników mogłoby tych lepszych się zwolnić. I no. mogłyby tak jakby się szanse drużyn się wyrównać przez ten przepis. No ale to, że, że on jest liczony jako Polak, no to... To jest bynajmniej dziwne. Słuchaj, ja Mati rozumiem, bo tak jak przed chwilą powiedziałeś, to jest dobre dla młodych zawodników, tak? Było już różne kombinowanie z tym właśnie, że... No i teraz ma przy, przy klubów. Właśnie, jeszcze zanim kiedyś był ten przymusowy bieg juniorski, to było właśnie, że juniorzy, że mają za mało i tak dalej. Ja tu rozumiem, że to też jest takie mm, wyciągnięcie ręki do tych zawodników, którzy kończą bieg juniorski, 21 lat. I później mają ten problem odnalezieniu się, ale z drugiej strony, to jeżeli mamy taki przepis nieokreślony, że on może być Polak, ale nie może być liczony jako Polak, to ja się zastanawiam, czy nie będzie Łukasz, na przykład teraz pytanie do Ciebie, problemów, w, w, nie pójdzie problem w tym kierunku, że właśnie będą szukani młodzi Australijczycy, może młodzi Duńczycy, może inne nacje, które po prostu przez to, że Polak tak naprawdę młody nic nie daje dodatkowego, właśnie w postaci chociażby tego, że jeżeli byłby to Polak, który może być liczony jako Polak, ja wiem, że to jest trochę takie masło maślane, ale wiecie o co mi chodzi, to właśnie czy nie, czy nie pójdzie to teraz w złą stronę, że nie będzie tam właśnie jeszcze więcej tych zagranicznych zawodników, zamiast pomóc tym naszym, nie mówię tu o zawodnikach typu Kubera, którzy sobie na pewno poradzą, czy Smyk sobie poradził, ale o tych słabszych zawodnikach. No może się to obrócić w drugą stronę, dla mnie właśnie przez ten przepis powoli jest zabijane takie piękno sportu, kiedy pierwszy raz się dowiedziałem o tej sytuacji, w ogóle nie dowierzałem, że takie coś ma szansę być, ale rozumiem jeszcze wprowadzać taki przepis, okej, okay, to może jeszcze było znośne, ale żeby nie, by, nie być Polakiem, że jakby nie jest klasyfikowany jako Polak zawodnik hmm. Polski, który jest tak. do lat 24, to jest dla mnie absurd i niezrozumiała sytuacja. Dla, I dla boję mnie. się, że w drugą hmm. stronę to może potem pójść, tak jak mówisz. Dla mnie w ogóle, jak ja usłyszałem o tym przepisie to Przede wszystkim zapytałem się sam siebie No dobra, dobra, wziąłem sobie tak Jakie są mm, argumenty za i jakie są przeciw I wiecie co wam powiem? Za za to tylko teoretycznie znalazłem Tak jak Mati przed chwilą powiedział Że to jest to wyciągnięcie ręki do młodych zawodników Ale, ale przeciw No jest tyle argumentów, że to jest kolejny przepis Robiony tak naprawdę w trakcie sezonu Zamiast usiąść, przedyskutować z klubami po sezonie, dopracować to, właśnie ym, dopiąć, to na moje znowu coś, przez to, że nagle mamy teraz fazę playoff, wszyscy są skoncentrowani na fazie playoff. Mamy przepychany pr ym, przepis, który tak naprawdę. No ja już jestem pewien, że, że, że na dłuższą metę. No znowu nie chcę tego nazywać zielonym stolikiem, moi kochani. Ale niektóre drużyny zdecydowanie będą miały łatwiej niż te drugie. Jeżeli rozumiecie o co mi chodzi. Mati. Mam nadzieję, że nie będzie to wyglądać na zasadzie Daniela Biuleja, który też jest zawodnikiem takim powiedzmy do lat 24. Uhum. I nagle coś nie wypala, musiałby być ściągnięty gość. Wiemy, że w przyszłym sezonie to już nie wypali. Będzie on rezerwy z ósemki za niego. No. Hmm. Nie jest do końca to przemyślane dobrze i że to już jest sprowadzane już na szybko, już przyrównanie no to musi być. No właśnie, Mati, a Ty, a ty jak w ogóle upatrujesz y, ten, ten przepis? Po co tak naprawdę? I, i, czy, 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 I czy nie warto było poczekać, przedyskutować? No powiem Ci, po, powiem, powiem tak, no. Tak samo, jaki tak jak przepis, przepis z gościem. Geneza jest dobra, że pomagać tak jakby no innym zawodnikom, ale znają życie, no w praktyce no, wyjdzie kompletnie na odwrót. Dokładnie i znowu się zacznie kombinatorstwo. Że, że, że jak mieli oni tak jakby tą genezę pomagać polskim zawodnikom, ale właśnie przez to, że no nie będzie to liczone de facto jako polski senior, no to mogą być i zagraniczne, tak jakby schodzące gwiazdy Pamiętane. I wiecie co wam powiem? Moim zdaniem ten przepis znowu faworyzuje drużyny z większym kapitałem. A czemu? Prosta odpowiedź, moi kochani. A dlatego, że będą mogli sobie wybierać co roku i systematycznie odpalać tych zawodników, którzy będą kończyć ten wiek? Czyli jeżeli mamy taki potencjał przykładowo jak, no nie wiem, Robert Lambert, tak, który ma teraz ile lat? 20 Dobrze. 22. Tak, czyli masz takiego Roberta Lamberta. I oczywiście nie każdą drużynę stać, żeby sobie pod numer, e, właśnie co już wymienialiśmy, wstawić takiego Roberta Lamberta. I ten przepis, moim zdaniem, znowu faworyzuje te drużyny, które będą się zabijały o takich zawodników w tym wieku. Wykorzystywani będą na maksa. Tak jak Mati przed chwilą powiedział, nie będzie. Że... To w życiu nie pomoże w najmniejszym stopniu tym średnim Polakom, tym którzy właśnie nie tak jak Kubera, którzy sobie poradzą, po raz kolejny to podkreślam, tylko tym średnim, którzy mają ciężki ten przejście. Na przykład, czy, czy według Was ten przepis pomoże Rafałowi Karczmarzowi, no, Łukasz? Powie, no, przepraszam. Ciężko, ciężko, mówiąc szybko. Łukasz, a, a Twoim zdaniem, czy ten przepis mu pomoże? Nie do końca jestem przekonany. Ja również Ale nie bę, jestem psychoma. Ja będę wrogiem tego przepisu i powiem, że nie, po prostu, bo to, tak jak mówię, to będzie, będzie zastępowany zawodnik, będzie zastępowany rezerwowym o, zawodnikiem. O to chodzi, pod numerem 8, ósem, skoro ósemka się nie zmienia, czyli ca, cały czas może to być zawodnik do 23 lat, mm. to sobie te lepsze drużyny, te, te co kombinują będą sobie tam dobrego zawodnika wstawiać. A pod takim właśnie taki Rafał Karczmarsz będzie pod tymi numerami, i w razie pierwszego w pierwszej wtopy z, już może być zastępowany. Co tak naprawdę, ja się pytam, po co było w ogóle wprowadzanie tego? Bo ja tego najbardziej nie rozumiem, skoro, skoro nie zmieniamy tu tego zawodnika najważniejszego: 16-8, bo to on tu rozdaje karty. W niejednym meczu to on jest pod tym numerem Gdzie on wskakuje za tych słabszych Wsparcie widzimy to no stop W tym sezonie nie, no bo nie wypalił im cały skład Tak naprawdę, jeżeli chodzi Freak Bully No to, to na początku się w ogóle nie układało Także musieli się ratować gościem i nie było tego Ale widzieliśmy row Rybnik, który Lamberta miał pod ósemką Który mógł rotować I czy i mamy na przykładzie rowu Rybnik, zobaczcie Zawodnik bardzo dobry pod ósemką Jak niszczy Pozostałych zawodników bo czasami zawodnik albo dostanie jedną szansę i już do końca zawodów się nie pojawi, albo tej szansy wcale nie dostaje. I ja prędzej bym się zabrał za ten przepis, niż mówienie, że my dajemy, wyciągamy rękę tym właśnie zawodnikom, którzy przechodzą. Jakie wyciągamy rękę? Tu wyciągasz rękę, a z, a z drugiej strony tasakiem ją obcinasz, bo na moje tak to wygląda. No dokładnie, no, no. Zawodnik z ósemki, no. Może kiedy chce nas tego do no, odnikału? 24. To podsumowując akurat ten, bo jeszcze nie kończymy, ale podsumowując ten temat, to chcę tylko powiedzieć: Ja jestem kategorycznie za nie robienie zielonych stolików. W sensie nie chcę tutaj osądzać, czy jakieś drużyny maczały w tym palce prezesi i tak dalej. Nie mi to oceniać, sami, wie, sami sobie możecie ocenić, ale. Po co jeszcze raz się pytam, gdzie wiemy już w tym sezonie po tych wszystkich kuriozalnych przepisach? Gość, ta cała mikroruchy, mikrosruchy, nie chcę ich nazywać zwał jak zwał, te wszystkie wykluczenia, to wszystko niech się pierw zabiorą sami za siebie, a później zmieniają nam przepisy. Bo żużel, mimo wszystko, to jest bardzo prosty sport i zawsze piękno żużla po, polega na prostocie tego sportu, a niekoniecznie pójście w regulaminy, w. W to, co widzimy w tej chwili, bo zamiast widowisk i ścigania świetnego, to tylko siedzimy w tych kartkach regulaminowych i ludzie szukają kruczków, co jeszcze można pozmieniać, co jeszcze zmienić, tym będzie lepiej, tym nie lepiej. Na tym żużel nie powinien wyglądać. Takie jest moje zdanie. Łukasz, ostatnie Twoje Więc zdanie co, na ten ja temat. Ja się z Tobą absolutnie zgadzam. Mati? Jestem na kategorycznie. No wie co, Adam, wiesz, jaki miałoby to sens, co nie tego zawodnika U24? No. Żeby tak po pierwsze to, to musiałby być Polak. Mhm. A po drugie, że musiałby odjechać w meczu co najmniej dwa biegi. O, o. I wtedy o. miałby to sens. Tak jak Juniorzy. Tak. Że o. musi w meczu odjechać mhm. dwa biegi. Mati i tym sposobem, no masz moje serducho, bo yy, łapkę w górę, serducho, czy co tam chcesz, bo naprawdę fajnie. Powiedziałeś krótko zwień, że naprawdę mo mogło być ten przepis dopracowany, to tak jak... No już chcę zamknąć, bo już troszeczkę, a jeszcze musimy drugi odcinek Także na tym już w sumie zaprzestaniemy A nie drugi odcinek, tylko jedziemy dalej Bo kolejny, kolejna rewelacja, która dzisiaj wystrzeliła Również przepisy, jakby nie patrzeć Od 2022 roku na 90% Będziemy oglądać playoffy Nie czterodrużynowe, a sześcio Liga ma cały czas być ośmiozespołowa no i moi kochani, pierwszy Łukasz. Proszę bardzo, jak Ci się spodobała ta wiadomość? No sens ma być taki, że będzie sezon dłuższy i te drużyny, które kończą sezon wcześniej, czyli piąta i szósta, pojadą jeszcze raz. Co jest teoretycznie dobre, bo więcej zarobią te kluby z meczy, a z drugiej strony szanujmy też tradycję tego sportu. Od zawsze, z tego co pamiętam, były cztery drużyny w play-offach, dwa półfinały, jeden finał, jeden mecz o trzecie miejsce i to jest takie naprawdę deptanie po tradycji i kolejny, nie chcę powiedzieć beznadziejny przepis, może faktycznie jakiś, jakieś plusy zawsze się znajdą, ale ja też znowu będę na nie zwłaszcza, że tabela będzie miała dalej 8 drużyn. Powiem Ci tak, powiem Ci nie, były już y, poprzednio różne, były tak, że było bez playoffów i, i było różnie, ale by, nie wiem czy wiesz, bo oczywiście jak sobie zdajesz sprawę, że 6 drużyn w zespole, no to masz tak jakby nie masz już dwóch półfinałów, tylko 3 i i, wy, I zwycięzców poznasz trzech, którzy przejdą do półfinałów A, czwart, a, a czwarta lucky drużyna loser. to będzie lucky loser. Już kiedyś to było przerabiane. I no nie, no to jest bzdura, to jest cofanie się, to jest kolejny raz mieszanie w kotle. A wie, ja wam powiem, Mati, teraz zaraz zanim Cię dopuszczę do głosu i Twoją wypowiedź, powiem Wam tylko jedno: To jest robione tak jak przed chwilą Łukasz powiedział, tylko i wyłącznie dla celów pieniężnych. Więcej meczy, więcej meczy w telewizji więcej meczy na papierze, więcej meczy w kasie, kibice i tak dalej to wszystko jest finanse, ja to rozumiem że przez koronawirus będzie szukanie oczywiście to nie będzie w następnym sezonie tylko w 2020 ale ja mam inną obawę, jaki my zobaczymy sezon zasadniczy skoro wiadomo, 8 drużyn przeważnie się trafia, ostatnio widzimy tak że jedna drużyna jest na tyle słaba że no Walczy o to utrzymanie. Dobra, będą dwie takie. A te pozostałe sześć, to o co będą walczyć w fazie zasadniczej, ja się pytam? O co? Tak, oni będą wiedzieć, Jak... pięć kolejek wcześniej, że tak. są już w playoffach, to. Ja, ja, jaką my walkę są... zobaczymy na to, że. No, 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 przecież czy na mnie chodzi o pójście w widowisko? A nie o jakieś takie, to po co? To ja mam pomysł od razu. My nie róbmy fazy zasadniczej, bo to jest bez sensu. Bo to jest bez sensu. Dajmy od razu ośmiu drużynom, niech jadą w playoffach. Każde y, losowanie, kto z kim odpada. tabela, y, system pucharowy i tyle. Bo, bo Mati, uwierz mi, ten żużel to idzie w taką stronę, że, że mi to coraz bardziej się obrzydza. Mi to bardziej nie pasuje po prostu. Nie czuję się pomału częścią tej rodziny, której od zawsze byłem i od zawsze chciałem być. Pomału się czuję odsuwany i. I sterowany. Matt, jakie jest Twoje zdanie, jeżeli chodzi o, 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 o ten system, który ma wejść? No moje skutko jest, no, dziwny, bo jak ma rywalizować szósta drużyna z pierwszą, no, w niemaniu. Tak, tak, No, tam, no, wiadomo, czy więcej spotkań, tak, tym więcej pieniędzy, tym więcej, no, przeróżnych tam kontraktów, promocji i tym podobnych, ale według mnie, no, no to nie jest do końca dobry plan. Już według mnie nawet, szczerze już nawet nie chciałbym tych całych playoffów. Tylko po prostu jedną, tak jak w piłce nożnej, no jedną wielką tą fazę zasadniczą, tylko że na przykład drużyny jechałyby ze sobą po cztery razy. A w ten sposób. No ale nie, bo z drugiej strony tak jak Mati jeżeli byśmy mieli samą fazę zasadniczą, to troszkę jest z tym racji, no bo skoro i tak mamy Mamy całe szczęście ten punkt no, bonusowy, tak? więc więcej, więcej meczy było, że zamiast tam po dwa razy to po cztery razy wyjechał ze sobą drużyny. No, to, no to, to, to pewnie do dogadania, ale chodzi mi o to, że fajny przepis z tym punktem bonusowym. Pomimo Bo wszystko, w, już w każdym meczu trzeba walczyć, żeby mieć szansę o tego bonusa w meczu rewanżowym. To było świetne. Ale teraz, tak jak Łukasz przed chwilą powiedział Przepraszam, kurczę, miałem kawałek tego w budzi. Eee... Tak jak Łukasz powiedział, to nie będzie sensu. Podróżyny na pięć meczy przed końcem, albo i nie, niektóre? To już po pierwszej rundzie bez rewanży będą w playoffach. No bo będzie wiadomo, że jeżeli by, by się spotkał by taki w sezonie, no nie chcę źle mówić, ale taki Rofrybnik który wszystko przegrywał, to oni już po rundzie mm, tej pierwszej, bez rewanży, to już by nie mieli na co liczyć, tak? A, a z drugiej strony. 6 drużyn w playoffach na moje to jest kolejna kompromitacja tych rządzących. Jeżeli oczywiście to się nie okaże jakiś prima prylis, chociaż no źródła podają wszystkie to w tej chwili, że na 90% będzie ten przepis. Na moje to wszystko podąża w złą stronę. Tak jak przed chwilą powiedzieliśmy o właśnie mm, zawodnikach do 24 lat. Mieszanie nie w tym kotle co trzeba. Tak jak Mati powiedział, można usiąść, pogadać, jakieś opcje wymyśleć, żeby to chociaż spróbować. Albo próbne coś popróbować. Nie, tu musi być od razu klepnięte, musi być od razu zatwierdzone. Nieważne, że kluby se poradzą, czy se nie poradzą, czy będą kombinować jeszcze bardziej, czy nie będą kombinować. To nikogo nie interesuje, to jeszcze dowalimy. Kasy troszeczkę, wiesz, z kibiców, bo przyjdą dodatkowe mecze, play-offy e, do, e, Będzie więcej drużyn, będzie, będzie wesoło, będzie zabawa, nie Zabawa Moi kochani Zabawa, moi kochani, to już się skończy w fazie zasadniczej Potem będziemy długo, długo czekali i oglądali jakieś mm, No w cudzysłowie takie spacerki, a nie mecze o stawkę I zakończy się to na długich play-offach czy będą atrakcyjne? Pewnie jak same playoffy już dojdą, to pewnie coś tam, coś tam się wydarzy. Czy będzie niespodzianka, tak jak Mati powiedział, czy, czy będzie można dać szóstej drużynie szansę z um, unią leczną, na przykład z pierwszą? No w tym sezonie szósta no, drużyna pewnie ten, tak. będą tak wyrównane, no. że naprawdę będą po fazie zasadnicze, no dosłownie jedno małe detale. No tak jak powiedziałem, jeżeli patrzymy na, na tegoroczną tabelę, to pewnie ktoś powie, nie no zobacz, taki play of sześciodróżnowy byłby idealny. Ale tu nie chodzi o to. Tu nie chodzi o oszukanie i, i wyciąganie tej ręki do, dla drużyn, które nie, nie zakwalifikowały się do tej czwórki. Bo każda od początku miała równe szanse. I tak jak Mati powiedział z drugiej strony moglibyśmy pojechać bez tych playoffów i, te, i teraz zrobić kolejną rundę decydującą, a potem jeszcze decydującą, a jak ktoś chce zarobić, to jeszcze jakiś wymyśleć oprócz im i innych pucharów, jeszcze jakiś puchar. Na wszystkim idzie zarobić. Wymy, niech wymyślają. Tam siedzą głowy na moje. To jest kolejne nieporozumienie. To jest po raz kolejny, powtarzam, żużel. To nie jest Formuła 1. Nie chcę dojść do takich przypisów, jak Formuła 1. Do takiego. Och, mm tak naprawdę wspaniałego sportu, a gdzie wiadomo, że Mercedes wygrywa do takiego części. Mam nadzieję, że nigdy w żużlu nie dojdzie, chociaż ostatnio no Leszno jest po prostu nieuchwytna. Mam nadzieję, że nie doprowadzimy, nie zabijemy, nie zabijemy tego całego piękna sportu i, i takie jest moje zdanie. Łukasz, co chcesz jeszcze tutaj dodać? Chcę tylko dodać, że za dużo nieprzemyślanych przepisów w zbyt krótkim okresie czasu, tyle. Zgadzam się z Tobą w 100% Bo, bo tak, tak się tego nie robi, a to, a to sami sobie pomyślcie Jest playoff, wszyscy gadają o playoffach Dzisiaj to wyszło, oczywiście ludzie dzisiaj piszą, ale jutro już zapomną, jutro już wrócą Bo już zaraz niedziela się zbliża do playoffów Ja bym się nie zdziwił jak to nie jest ostatni przepis, który zostaje przepychany teraz i zaraz jeszcze się o czymś dowiemy co Matico... tak, Czekamy aż tabela się podzieli na dwa Faza tak. mistrzowska, faza spadkowa, to już by było no skoro A. idziemy tym tokiem, to ja się nie zdziwię, jak za parę lat tak będzie. Oby nie, bo to faktycznie zniszczy już ten sport. Tak, pójdziemy w stronę piłki nożnej, czyli będziemy mieli e, ligę 10 nowym, o, co ja jestem absolutnie w tej chwili na tym poziomie na nie i zrobimy sobie e, playoffy albo 12, wtedy, i zrobimy sobie sześć drużyn walczy m, o play w playoffach, sześć drużyn o spadek. I mamy tak, i niech się bawią. To po co wtedy robić pierwszą ligę? Zlikwidujmy pierwszą ligę, y, złączmy y, tak naprawdę y, wszystkie ligi i zobaczymy, jakie wtedy będziemy mieli w cudzysłowie widowiska. Nie o to w tym wszystkim chodzi, takie jest moje zdanie. Ja kończę, bo, bo już 21 minut rozmawiamy, moi kochani. Mam nadzieję, że podzielicie się Waszą opinią o tych wszystkich regulaminach, o tych wszystkich y, kuriozalnych sprawach jakie dzielą ten nasz żużel zamiast łączyć tak naprawdę i I tak jest moje zdanie, piszcie w komentarzach, mam prośbę Mati chcesz jeszcze do, coś dodać? Nie nie, wszystko powiedziałem Łukasz? Nie, wszystko jest jasne Także żużlowe świery, zakręcenie w lewo, mam nadzieję że Odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie tą łapeczkę w górę, a jeżeli nie subskrybujecie naszego kanału, to z góry Was do tego zachęcam. Zachęcam Was również do odwiedzenia naszego Instagrama speedway Strefa oraz do dołączenia do naszej grupy na Facebook. Link znajdziecie w opisie Łukasz. Nie przypomniałeś mi, a również zachęcam do zasubskrybowania kanału Czarny Sport. Oczywiście powinniśmy powiedzieć to dużo wcześniej, ale mam nadzieję, że zostaliście do tego momentu. To tyle na dziś. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć.